To nie droga jest. Moje własne życie. Jazda w górę, szybciej w dół. Niższy wrzucam bieg. Oczy pełne łez. Nie, nie tęsknię. Tylko trochę smutno mi. Za kim, za czym? Czego pragnę? Nie chcę nic. Z tego źródła wyczerpałem dawno przydział mój. Miałem być jednym z nich. Obcy, bity. Nie chowałem się w ciemną noc. Śmiałem się do gwiazd. Ciemne niebo, śniegu biel, światło. Widzę cień ciebie. Zawsze w sercu mam. Chciałaś schować się. Ten twój jestem, obcy. Dla mnie dom. Krótko, tak daleko. Byłaś obok mnie. Szybko. Karuzela kręci się. Zakręt. Nie ma cię. Pusty parking. Nikt nie wita mnie. Właśnie tak pamiętam cię. Moje życie. Ciągła podróż. Nie żałuję, że poznałem cię. Dalej jadę. Ślisko jest.